Witajcie, drogie dzieci. Chciałbym, abyśmy w dzisiejszym zadaniu zastanowili się, jak pachnie Bóg. Czy myśleliście kiedykolwiek nad tym? Moje pierwsze skojarzenie to takie, że przecież Bóg jest miłością. Więc skoro tak jest, to możemy sobie wyobrazić Jego zapach jako na przykład zapach ciasta, które nam przygotowała nasza kochana babcia. Albo na przykład jak zapach perfum naszej ukochanej mamy. Co o tym sądzicie? A więc dzisiejszym waszym zadaniem będzie przygotowanie własnej mieszanki zapachowej. Zapach, który będzie wam się kojarzył z czymś ciepłym, chociażby właśnie ze świętami Bożego Narodzenia. A żeby ten zapach był o wiele bardziej trwały, chciałbym, abyście podzielili się z nim z osobami, które kochacie, na przykład z rodzicami albo z waszym rodzeństwem. Do dzieła! Trzymajcie się!